Hej, po przerwie wracamy już do Was z kolejnym odcinkiem. E, oczywiście możecie pisać już od razu na wstępie, powiem w komentarzach, jak Wam minęły święta. Nam bardzo dobrze, dużo jedzonka, było super. No a teraz przechodzimy <laughs> do Was z odcinkiem e, o nowym serialu e, Wiedźmin, Rodowód krwi.
Rodowód krwi.
Tak.
Smoka chciałoby się powiedzieć.
<laughs> No, ale smoków tam raczej nie było, raczej jeśli już to bestie. No i co? Jeśli chodzi o opinie krążące o tym serialu, zanim go obejrzeliśmy, no to zanim jeszcze powstał, tak, to też.
Zanim jeszcze powstał, to warto zaznaczyć, po samych tra- trailerach, po samej y, jakby wyciekach scenariusza i to, co będzie się tam działo, no to on był grillowany w sumie.
Mhm. No to było słabo. Bardzo.
No ale to jest też takie pokłosie trochę y, słabego drugiego sezonu przede wszystkim Wiedźmina, y, nazwijmy go głównego, który opowiada historię Geralta z Rivii. Y, Ten pierwszy sezon nie był jeszcze aż tak zły, poza tym to był taki nowy produkt, tak. Przede wszystkim były tam gwiazdy, no bo Henry Cavill, tak, no to to jest jednak postać znana z roli chociażby Supermana, czy nie wiem, gdzie on tam jeszcze grał, no coś tam na pewno grał jeszcze.
Mhm. No i mieliśmy polski akcent w postaci Macieja Musiała, który również tam się gdzieś w tle prze, prze, pojawił i no to też było dlatego y, chętnie oglądane, no bo o, polski akcent.
No była wersja dialogowa, był lektor dialogu, był Michał Żebrowski jako Wiedźmin, to też naprawdę było spoko akcent, więc naprawdę to było takie przyjemne i fajny ukłon w stronę polskiej społeczności, no bo jednak Polska Wiedźminem stoi i no to jest taki nasz produkt narodowy.
Tak, tak, tak. <laughs>
Kiedyś nawet czytałem, nie wiem, czy to jest aktualne, ale najbardziej znanym polskim produktem na świecie jest właśnie Wiedźmin.
To jest bardzo możliwe. A też zwłaszcza, że przy tamtym serialu jakby sam autor Sapkowski podobno brał gdzieś tam udział, mniej, mniejszy, ale y, pewnie nie taki jakby chciał, ale gdzieś tam miał swoje trzy grosze w tym serialu, więc no też jakby ten świat mógł wyglądać bardziej według jego wizji.
Nie, no tak, tak. No tak, no ale wracając do Wiedźmina i rodowodu krwi, to historia dzieje się tysiąc dwieście lat przed właściwymi, nazwijmy je, wydarzeniami, gdzie poznajemy historię tego, jak pojawili się ludzie w, na kontynencie, jak żyli elfowie, jak pojawiły się potwory, czyli mamy temat tych monolitów, no i jak powstawał pierwszy Wiedźmin, czyli w zasadzie brzmi to całkiem nieźle. Miały być, miało być sześć odcinków, skrócili je do czterech.
Do czterech.
Oni nagrali, z tego co ja wiem, nagrali sześć odcinków, po czym wywalili tyle materiału, że wyszło cztery odcinki z tego.
Mhm.
No i cóż, i czy te cztery odcinki zaspokajają naszą żądzę polskiej fantastyki? Otóż nie, ale Wiedźmin, tak jak Jula wspomniała, ten rodowód krwi ma bardzo słabe oceny. A załóżmy, może Filmweb to nie jest jakiś specjalny wyznacznik, ale tam ta średnia ocen to jest trzy przecinek trzy, czyli no naprawdę nisko. Bardzo nisko.
A nawet jeśli byśmy się tym nie sugerowali, to wystarczy pierwszy lepszy artykuł o tym serialu odpalić i po prostu będzie zjechane od góry do dołu wszystko.
To prawda. I teraz kwestia tego. Ja bym sobie zadał takie pytanie, czy ten serial jest aż tak słaby, jak go malują?
Ja bym powiedziała, że nie aż tak słaby, ale jest słaby.
Ja też bym tak powiedział. Tak, wygląda trochę jak amatorska produkcja wysokobudżetowa.
Mhm.
Bo mamy bardzo ładny krajobraz. Te krajobrazy naprawdę są ładne, szczególnie te przyrodnicze plenery.
Tak.
Bo jeśli chodzi o na przykład miasto, bo
To już gorzej. Architektura i wszystko, ten cały świat jakby przedstawiony, no on tutaj kuleje, bo mamy bardzo taką dużą mieszankę, mam wrażenie.
już abstrahując od tego, że elfy nie budowały w ten sposób, to serial wygląda trochę jakby z różnych kultur, z różnych epok, tak, brane były pewne elementy do serialu i było to sklejane w kupę i wrzucane, halo, mamy fantastykę, proszę.
Epok. Mhm.
A dorabiamy jeszcze szpiczaste uszy, mamy fantastykę. Dziękujemy. Tam trochę magii, jakieś prądy niech się po, poszwędają i, i, i po robocie. Więc wygląda to dosyć amatorsko. Czy możemy coś powiedzieć o grze aktorskiej? Wydaje mi się, że nie.
No ciężko coś powiedzieć, jakby
Tam nie opierało się to na... Trudno powiedzieć, na czym w ogóle się opierał ten serial.
nie opierało się to na aktorstwie.
Serial opierał się chyba na ciekawej fabule, która jakby poprosić yy, czwartoklasistów w podstawówce o napisanie yy, bajkowego wypracowania. To myślę, że na dwudziestu dwie osoby by wpadły na taki scenariusz. Siedmiu bohaterów walczy ze złym imperatorem. No,
No tak, i w ogóle jakby ten serial ma trochę taką bajkową formułę. To nie jest właśnie nawet bajka dla dorosłych, tylko taka bajka bajka. Mamy jakby narratora, który nam jeszcze musi wszystko komentować oczywiście, co się dzieje. Co też
trochę jak debili traktuje się widza.
trochę tak, no bo jakby czasami narrator wprowadzony jest fajny, ale w momencie, kiedy on jest po coś, to narrator musi mieć swój konkretny cel. A tutaj jakby on był wprowadzony właściwie po nic. No i też y, ja na początku, po pierwszym odcinku czułam się bardzo zagubiona. Y, pomińmy fakt, że jakby nie jestem w tym świecie y, bardzo zaznajomiona y, wiedźminowskim, Ale jakby, no to jest powiedzmy trochę odrębny serial, więc tak naprawdę na dobrą sprawę nie musiałabym się za bardzo znać.
No nie musiałbyś w ogóle się znać, bo Sapkowski nie przykładał wielkiej wagi, jak przypuśćmy Tolkien, do tego, jak to wszystko się zaczęło, z czego to powstało, więc on jakby tego nie do końca to napisał, tak?
No. Mhm.
On napisał tyle, co było potrzebne do fabuły Wiedźmina i, i na tym się kończy, tak?
No tak.
Więc tu jakby znajomość sagi, powiedzmy, nie jest jakaś wskazana.
No właśnie, więc tym bardziej. A ja jakby po pierwszym odcinku czułam się bardzo zagubiona, bo totalnie nie wiedziałam, o czym to jest, bo brakowało mi takiego wprowadzenia jakby w ten świat. My zostajemy wrzuceni od razu od początku w jakąś walkę, nie wiadomo o co chodzi, tam się pojawi Jaskier, nie wiadomo w ogóle skąd, dlaczego i jak.
No to fakt. No.
I nagle zostaje przeniesiony w jakieś spokojne miejsce, gdzie y, bajko opowiadacz może mu streścić jakby całą historię, którą on potem ma puścić w świat. Więc jakby trochę takie zamieszanie jest wprowadzone od samego początku i dopiero gdzieś tam z biegiem tych odcinków można się zacząć powoli łączyć te kropeczki i trochę się odnajdywać w tym, co się w ogóle dzieje.
Jeszcze wracając do tego narratora, to teraz jak o tym zacząłeś mówić, to przypomniało mi się, że to jest w polskiej wersji językowej sobie oglądaliśmy z dubbingiem to, więc tam była pani narrator, która mówiła: teraz nie trójka, a czwórka wyrusza.
Mhm.
No przecież widać to, że czwórka wyrusza, nie?
Widać, że dołączyli, tak.
No po jajco to ono w ogóle, no faktycznie to niektóre rzeczy były tak odrealnione w tym serialu, że jak sobie pomyśleć o tym głębiej, to naprawdę.
<laughs> Tak.
Yy, bardzo taki yy, mnie rażący wątek to był yy, wątek krasnoludzkiej yy, kobitki, można nazwać ją wojownikiem. Yy, I tu yy, pozwolę sobie na ekranie wrzucić porównanie yy, krasnoludów z twórczości Tolkiena, krasnoludów z Warcrafta, ostatnio sobie oglądaliśmy Warcraft początek, i krasnoluda według scenarzystów z Netflixa, którzy realizują Wiedźmina, bo i w głównym Wiedźminie, i w tym jest to samo, że krasno, na krasnoludów bierze się osoby niskorosłe. Ja naprawdę nie mam nic do osób niskorosłych, ale krasnoludy są wzrostu osób niskorosłych, zgadzam się, ale to są potężne istoty, szerokie w barach, wielkie po prostu. No i strasznie mnie to gryzie po prostu.
Tutaj jakby zastosowano tę zasadniczą pomyłkę, że tak to nazwę, bo tutaj zrobiono krasnoludka, a nie krasnoluda, bo często osoby niskorosłe właśnie grają w filmach jako krasnoludki, no bo wiadomo, są niższe i na przykład mamy tak w wszystkich Królewnach Śnieżkach, że y, filmowych, że właśnie osoby niskorosłe grają krasnoludki, ale to są krasnoludki, a nie krasnoludy, które powinny być jednak, nawet jeśli jest to kobieta, no to nawet już we Władcy Pierścieni tym serialowym, to i tak mamy tą kobietę taką potężną.
Kawał baby, no.
Dokładnie, a nie taką y, kobitkę delikatną, drobniutką, która co prawda no, jest dobrą wojowniczką, ale no jednak na krasnoluda czy się nadaje, możecie sami ocenić.
Drobniutką, tak. No to, to jest taka rzecz, która mnie bolała, ale tutaj też Jula zwróciła yy, uwagę na to, że postać tej, yy, tej kobitki, krasnoludki, yy, <laughs> krasnoludki yy, jest yy, oczywiście prześmiewcza, możemy tak powiedzieć, że jest prześmiewcza?
Tak, tak. Mnie to właśnie bardzo też kuło w tym serialu, że ona została przedstawiona jako trochę taka niespełna rozumu po stracie swojej ukochanej, taka troszeczkę yy, świrnięta i tak wszyscy tak na nią spoglądali z takim trochę nawet politowaniem, że ojej, no co się, co jest z tobą nie tak. No i to jest takie przykre, bo zazwyczaj właśnie te osoby są w taki sposób przedstawiane w, w serialach czy w filmach i no to nie jest fajne moim zdaniem i no też nie, nie, nie o to chodzi, żeby to tak, że co, że krasnoludek, osoba niższa to od razu, że śmieszna. No, no nie.
No, to tak nie działa, no ale tutaj inną zasadę zastosowali twórcy.
Dokładnie. No ale jakby twórcy tutaj mieli, mieli jakiś, jakąś wizję określoną na to, no i tak to pociągnęli. Co dalej?
No już o, o tym, że jest wiele odstępstw i wiele dodanych rzeczy do, do jakby świata i fabuły Wiedźmina, no to tu nie będziemy się zagłębiać. Zastanawiam się, co moglibyśmy powiedzieć pozytywnego o tym serialu i myślę, że to, że ma tylko cztery odcinki, to jest duży pozytyw tego, tego dzieła.
<laughs> Zdecydowanie. No na pewno, tak jak już wspomniałeś, te krajobrazy to, to jest coś, co, co jest przyjemne po prostu dla oka. No i poniekąd fabuła, bo jakby ona ma duży potencjał, bo to jest bardzo ciekawa historia, tylko po prostu no, została troszeczkę zmarnowana i przedstawiona tak, no właśnie tak po dziecięcemu, trochę tak, tak nie do końca jakby twórcy mieli na to pomysł, po prostu.
Prawda. Tak, i, i są takie nawet, są momenty, które, gdzie myślisz sobie, o, może złapie ta fabuła i jakby twórcy, scenarzyści i producenci jakby nie zauważali tego i, i jakby odchodzą totalnie.
Poszli najprostszą ścieżką. Mhm. Mhm.
Ja się nudziłem. Powiem szczerze, że w drugim, na drugim odcinku yy, mogłem nawet przysnąć na chwilę. O, dobrze mi się leżało. Yy, a to znaczy tylko, że naprawdę było to nudne. Ja jestem wielkim fanem fantastyki i yy, mogę oglądać yy, różne, różne twórczości fantastyczne po kilkanaście razy. A tutaj po prostu mi się nudziło i jak pamiętam, jak oglądałem Wiedźmina, pierwszy sezon naprawdę dobrze mi się oglądało, drugi troszeczkę mnie irytował, ale na pewno nie był nudny. A tutaj, jeśli byśmy tego nie recenzowali i to miałoby na przykład osiem odcinków, To ja nie wiem, czy, my, czy mi by się chciało wracać do tego jeszcze. To po prostu nie porywa. To jest słabe, nie jest, wydaje mi się, aż tak słabe, żeby to tak grillować, bo to mam wrażenie, że to jest grillowane dla samego grillowania, nie?
Mhm. No, że po prostu trochę, trochę jak było z Władcą Pierścieni tym serialowym, że jakby nikt nie szukał pozytywów, tylko wszyscy to zjeżdżali równo, bo nie jest dokładnie tak, jakby twórca y, jakby książek sobie tego życzył, czy jakby widział ten świat.
Trochę jest nad wyraz. Trochę tak.
No i jakby my też trochę zjeżdżamy to, ale jednak też staramy się szukać tych pozytywów albo jakby trochę wytłumaczyć, dlaczego mogło być tak, a nie inaczej, więc chociaż tyle od nas możecie <laughs> usłyszeć.
Pomyślałem, czy, czy powinniśmy polecać to naszym widzom do obejrzenia, ale wydaje mi się, że można by streścić tę historię w trzy minuty opowiadania na dobrą sprawę.
To prawda.
Czy, czy potrzebne jest oglądanie czterech godzin tego, żeby streścić tę historię i, i czy jest tam coś tak ciekawego, tak ważnego, że a, musisz to obejrzeć?
No,
No nie.
no nie, nie ma.
Można to opowiedzieć i, i tak jak Jaskier może będzie opowiadał w trzecim sezonie czy w czwartym.
Tak.
Wystarczy, naprawdę.
Chwila, pięć minut i będzie mm, jakby po historii.
Ta historia sama w sobie może być naprawdę ciekawa, ale w tym serialu po prostu nie jest.
Tak.
To po prostu nie jest ciekawe.
Tak, te postaci jakby też e, mamy siedem postaci, e, tych głównych, które gdzieś tam ruszają, e, żeby w ogóle się sprzeciwić e, całemu cesarstwu. I, e, i one też nie są wcale jakby jakoś konkretnie nakreślone. My nawet nie poznajemy ich za dokładnie. Gdzieś tam jakieś e, napomk- napomknięcia tego, kim oni są, no i właściwie nie ma takiego rozwinięcia, a to też mogłoby być ciekawe, bo każdy z nich ma jakąś swoją taką dosyć y, no, nawet i mroczną historię, bo każdy z nich coś przeżył y, bolesnego i ciężkiego, więc no to też mogłoby być ciekawe.
Prawda.
No ale tutaj jest po prostu niewykorzystany potencjał. No i jeśli chodzi o oglądanie, jeśli ktoś bardzo lubi y, fantastykę, ale nie, nie konkretnie jakby jest wielkim fanem Wiedźmina, bo wielcy fani mogą się troszeczkę zawieść, ale po prostu lubi fantastykę, ma wolny czas, nudzi mu się, jasne, proszę bardzo, na pewno znajdzie gdzieś tam jakieś elementy, które mu się spodobają.
No i oczywiście jest to typowy, typowa Netflix, Netflixowska produkcja, czyli wszystkie rasy świata, wszystkie orientacje seksualne świata, must, więc na to też można tam liczyć. No i cóż, ja chyba nie mam nic więcej do dodania. Myślę, że i tak za dużo czasu poświęciliśmy tej produkcji. Także jeśli wy ją widzieliście i, i chcecie z nami się podzielić jakimiś wrażeniami, a może macie odmienne zdanie, może waszym zdaniem jest to po prostu do wyrzucenia do kosza, chętnie poczytamy.
Albo wręcz przeciwnie, zauważyliście coś, czego nikt inny nie zauważył i produkcja zasługuje jednak na większe uznanie.
No myślę, że nie ma takich świrów, ale może jeśli jesteś, no to zapraszamy do komentowania.
<laughs> Ale... Dokładnie. A ja jeszcze tylko tak dodam coś dla damskiej y, części y, naszej publiczności, albo dla tych, co lubią po prostu y, zabawy makijażem, że możecie się przyjrzeć y, make-upom księżniczki, bo są one naprawdę ciekawe i mi się bardzo podobały. Więc to tak nawiasem.
Chociaż tyle.
<laughs>
No dobra. No to tyle. Zapraszamy na Instagrama, zapraszamy do subskrybowania, lajkowania, komentowania, oglądania i miłości rozprzestrzeniania.
O, jakie piękne zakończenie. Brawo.
Dzięki. No, to pa pa.
Pa, pa.